Wolcen Lords of Mayhem ma bardzo wymagającą konkurencję w postaci Diablo 3 oraz Path of Exile i przyznam, że bardzo chciałem, żeby był równie wciągający. Trzyaktowa opowieść była dla mnie raczej punktem obowiązkowym do zaliczenia, aniżeli historią, którą śledziłem z zapartym tchem. We wprowadzeniu widzimy, jak nasz bohater maszeruje z armią, by stawić czoła Bractwu Świtu.
He's lying.
Sprawy rzecz jasna przybierają nieoczekiwany obrót i zostajemy numer 1 na liście wrogów swoich dotychczasowych sojuszników.
He made a pact with powers he shouldn't have fiddled with. Or he's straight up possessed.
Jak można się domyślić, będziemy dochodzić, co się tak właściwie stało, przy okazji ratując świat.
I wonder where he went.
Teoretycznie tryb Champions of Stormfall odblokowywany po ukończeniu kampanii ma zatrzymać graczy na dłużej. Pod pretekstem rozbudowy miasta eksplorujemy podziemia i gromadzimy zasoby. Te szumnie nazywane ekspedycje to ledwie zlepek maksymalnie 3 map do oczyszczenia. Równolegle wbijamy kolejne poziomy i znajdujemy lepszy sprzęt. Formuła jest bardzo przystępna, to fakt, ale przez to niespecjalnie wciągająca. Daleko tutaj do możliwości, jakie daje Path of Exile. Na chwilę obecną przeciętna kampania i równie średni endgame to wszystko, co Wolcen ma do zaoferowania. Zdecydowanie więcej pracy twórcy poświęcili na rozwój postaci. System jest bardzo elastyczny i daje masę możliwości, pozostając przy tym w miarę prostym. Drzewko umiejętności pasywnych jest łudząco podobne do tego z Path of Exile, ale ma jedną ciekawą właściwość. Podzielono je na 3 kręgi, które można obracać. Dzięki temu w nietuzinkowy sposób można wzmocnić postać, bo okazuje się na przykład, że coś z pozoru skrojonego dla wojownika doskonale sprawdza się u maga. Używane przez nas umiejętności aktywne też mają swoje poziomy i możemy je wzmacniać oraz modyfikować ich działanie za pomocą odblokowywanych run. Jako całość system rozwoju sprawdza się doskonale. Wszystkie te umiejętności są niezwykle efektowne i robią niesamowite wrażenie na ekranie. Niestety Wolcen ma problem z utrzymaniem tempa i dynamizmu podczas walki, a odczucia płynące ze starć nie są zbyt przekonywujące. Bolączką jest brak płynnego przejścia pomiędzy kolejnymi umiejętnościami oraz unikami. Nie spodobało mi się na przykład, że z aktywacją uniku bądź też użyciem mikstury trzeba poczekać do zakończenia animacji ataku. Wolcen garściami czerpie z Diablo 3 oraz Path of Exile i gra się w to dobrze, jednak nie wybitnie. Produkcja ma solidne fundamenty, ale twórcy muszą mocno się przyłożyć, jeśli chcą zatrzymać graczy na dłużej.